To właśnie tu w niedalekiej przyszłości powstanie placówka szkolno-przedszkolna dla dzieci niepełnosprawnych.
Chcemy przenieść do tego budynku z Grottgera i z ulicy Wolności dwa dzieci, które w tych dwóch obiektach się znajdują. Chcemy, żeby był jeden kompleks, w którym dzieci będą mogły przebywać.
Prace w tym miejscu rozpoczęły się w ostatnim kwartale 2019 roku, a termin zakończenia robót planowany jest w połowie listopada tego roku.
Teraz jest na etapie budowy ścian i stropów, bodajże, o ile pamiętam, drugiej kondygnacji, także to już jest do zamknięcia niewiele zostało i myślę, że to będzie takie miejsce, na które przede wszystkim rodzice i dzieci oczekiwały z niepełnosprawnością.
W budynku oprócz sal lekcyjnych znajdzie się terapeutyczna, sala wielofunkcyjna oraz świetlica.